Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak rośliny, stan roślin na luty. Tutaj mamy rosiczki wszelakie. Są sobie pod takimi lampami. To są jakieś tam zwykłe lampeczki LEDowe. 710 lumenów mają, ale jak widać, dają radę. Kropelki, wszystko ładnie są. Trochę jest gdzieniegdzie takiej pleśni, czy pleśni, taki nalot. Ale to jest spowodowane tym, że tutaj jest dosyć mała cyrkulacja powietrza w tym pokoiku. Ale jak widać, tutaj nic nie szkodzi im. Dają radę. Ładnie się wybarwiają. Tyle mi zostało do wiosny. Ale jak widać, tutaj tego pełno jest. Trzeba będzie porozdzielać je, ale to już jak na dwór pójdą, w sensie do szklarni. Teraz lecimy na okno. Także jesteśmy na oknie. Tutaj, jak widać, są koleuski. O takim stanie w miarę są. Pierwszy raz takiej wielkości zimuje. Bo większościowo to miałem sobie po prostu szczepki sobie robiłem i do wiosny dawały radę. Tutaj strelicja, Musa i Zachi. Tam, jak widać, malutki ten. Póki co tutaj dobrze mają. Nic się bardzo nie dzieje, powolutku sobie rośnie. Tutaj taka szczepka, to nieważne. <laughs> Tutaj mam tą bazylię. Taką tą pachnącą. Wszystkie pachnące są. Taka grubotalistna. Zapomniałem nazwy nawet. Tutaj mamy brugmansję, tą łososiową. Takie patyki już sobie z przecinki zostały. I sobie powoli to czekają do wiosny. Anginki też póki co dobrze. Tutaj też taki trochę bajzel jest, ale to nie ma co się tym przejmować. Tutaj mamy monsterkę tą Mask Monkey. Tutaj mamy poziomki alpejskie bodajże. Tutaj mi się uchowała taka brugmansja. Nie wiem, może biała będzie, nie wiem, bo to takie nasionko dosyć późno wyszło i zmieszałem wszystkie. Tutaj co tu było, już nawet nie pamiętam. Musiałbym sprawdzić, ale nie chce mi się na razie. Tutaj patyki wyciągnąłem z lodówki już z tych fig. Tutaj bodajże figa jest Brown Turkey. A dokładnie to Peretta. Ale już powoli, że tak powiem, wybudza się. Coś ostrości nie chcę złapać.
No tutaj będzie widać bardziej. Coś ostrości nie chce łapać. No ale już powoli się wybudzają. Tu zaraz zejdziemy na dół. Ale tutaj wyżej jeszcze mam taką zbieraninę wszystkiego. Bambusy, nie bambusy. Granacika już wyciągnąłem, bo kwit ruszał cały czas. Blade listki były, to myślę wyciągnę sobie już. Tam mam jeszcze pokrzywki, też różne kolory. Tutaj jest ten pielgrzym madagaskarski, też ruszył. Nie wiem jak z ostrością, bo wysoko nie widzę. Mango ładnie się trzyma. Karambole też bardzo ładnie. Tam jest alokazja tapoli, do której już nie mamy w ogóle sił. Co liście wypuści, to zdycha. I następny, i następny liść, tak się dzieje. Także schodzimy tam. A tutaj mamy tak koleuska takiego jaśniejszego. No to jest tak przycięty. Trochę tutaj wczoraj, że tak powiem, upychałem wszystko. Tutaj mi się awokado powoli rusza, pękła ładnie. Korzeń jest, popatrzyłem jakiś czas temu. Tutaj mamy pieniążka tego. Tu już nie pamiętam, co to było. Musiałbym tam wyciągać, ale nie chce mi się tego robić. Uhuhu. Trzeba będzie podlać. Co to było? Zmarniało. Gujawa. Zaraz podleję. Tutaj w pojemniczkach mam jeszcze bananki. W sensie nasionka. Ale to tak już termin długo już mija, ale nic się na razie nie pokazuje. Ale są, bo są. Tutaj plumeria jedna została mi, słabsza sztuka. Dodałem to do cieplejszego. Bo tutaj jest, że tak powiem, 28, 29 stopni nawet. Tutaj co my tu mamy? Brachea armatę. Taka już. Nie wiem jak z ostrością tutaj będzie. Tutaj sobie wysiałem papryki ostre i słodką. Tutaj jakieś takie domowe, nie pamiętam już nawet. A tutaj mam liczi, który już się pokazuje. To sobie tutaj pestek chyba z 10 dałem. Jedna wylazła, trzeba będzie podlać później. Już strasznie sucho jest to, że zajrzałem tutaj. Także lecimy na następne okno. Tutaj mamy takiego Cavendisha, który tak no w miarę tutaj się trzyma, nie powiem. Tutaj mam pieprz brazylijski. Trzeba będzie podlać, bo listki opadły. Kawa. Tutaj jakieś cytrusy. Tam też bananek dalej jest. Tak popchałem tu szmatami, bo troszeczkę wiało mi. Tutaj mamy... Co to było? Już nawet kurde nie pamiętam. Flaszkowiec peruwiański chyba.
Tutaj mam takiego, już też nie pamiętam. Tutaj dosyć słabo się to trzyma. No, aby do wiosny. Jesteśmy teraz w piwnicy. Tutaj mam te swoje kapturnice wszystkie. Stoją sobie w tej ciemności. Jak widać, wszystko ładnie tutaj się trzyma. Nawet pajączek jest. Tutaj muchołówki też w sumie spoko. Jedno się wywróciło. A tutaj mam te swoje brugmansje, te łososiowe duże. Plus jedną biała to chyba bodajże jest. I tutaj jest ta druga też dosyć ładna. Ale wszystko jest dosyć w porządku. Zatrzymało się rośnięcie, że tak powiem. Czyli żyją. Póki co. Tutaj za wiele nie ma, bo tutaj też ciasno. Ale chyba na przyszły rok będę banany nawet tutaj trzymał też, bo tutaj po prostu jest temperatura bardziej stała. W zasadzie to nawet gdzieś tu miałem termometr, ale nie mogę znaleźć teraz. Tutaj bodajże jakoś mam 6-8 stopni. A tam w tej sieni, że tak powiem, to jest temperatura różna. Tam też ta drzwi szczelne dosyć i dosyć się wychładza i tam grzejnik też nie wyrabia na taką przestrzeń, tym bardziej, że tam jest sufit wysoki, te całe ciepło, to wszystko idzie w górę. Także tak to wygląda. Butelki na wino <laughs> zbieram. Też wino robię, też może coś kiedyś nagram. Ale to zobaczymy jeszcze. Tutaj mamy taką chłodniejszą sień. Takie większe bananki tutaj stoją. Nie bananki. Tutaj Velutina to chyba już na wymarciu, że tak powiem. Ten pieniek główny, ale zetnie się, zobaczy. Musa Basio też całkiem dobrze się trzyma. Musa Yuanensis też dosyć dobrze. Tamarillo powoli, ale żyje. Tutaj kaktusy, nie kaktusy. Powoli sobie wszystko tutaj stoi. Lasiocarpa trochę przeschła, trzeba będzie może to podlać. Aczkolwiek musiałbym to podnieść, zobaczyć, jak to wagowo wygląda. Tutaj jest Musa Red Tiger, ten największy. O, muszę pajęczynę zebrać. Ale żyje i póki co trochę schudł, ale myślę, że damy radę tutaj. Tutaj karłatka humilis.
Tutaj Aureli ten duży też dosyć dobrze trzyma się na chwilę obecną. Cykasik stoi w miejscu, nawet nie wiem, czy on w ogóle żyje. Trzeba będzie sprawdzić za jakiś czas. Bo tak na szybko tylko fotel teściowy, kaktusik. Mandarynki i cytryny to na razie strasznie wyglądają. Ale miejmy nadzieję, że wypuszczą listki. Tutaj daktylowiec kanaryjski. Wysoko. Póki co to wszystko jest w porządku z nim. Tu mam takie jeszcze agawki, te variegata. Póki co wszystko ładnie, nic nie gnije, nic się z nimi tutaj nie dzieje złego. Aczkolwiek tutaj ostatnio temperatura spadła poniżej zera, to się okaże na wiosnę dopiero, ale raczej tutaj w porządku z nimi. Bardziej się martwię o te bananki, to wszystko. Jaka temperatura spadła. Dosyć bardzo. Ale tak to wygląda na chwilę obecną. Taki szybki filmik. Jakoś tam się tak zagłębiać nie będę, co tu dokładnie stoi. Także czekamy do wiosny. Uzbroić się trzeba w cierpliwość, ale już bliżej niż dalej. Także to by było na tyle. Dzięki za łapki, za subskrypcję, no i za komentarze. Trzymajcie się. Cześć.